Pewnie pamiętasz nagrodzony Oscarem film The King's Speech. Król Jerzy VI zmaga się z jąkaniem i kompleksami, jakie ten problem niesie. Zmaganie dorosłego człowieka ze swoją zdolnością komunikacji zużywają wiele energii, tym bardziej, że poprzedzone są z reguły latami zaniedbań i uprzedzeń na tym polu, a nie metodycznej pracy. Dziecko taki problem kosztuje jeszcze więcej wysiłku, ale dobre rezultaty można osiągnąć na szczęście szybciej. Aparat mowy się rozwija, złe nawyki nie są utrwalone przez dekady, więc można się ich szybciej pozbyć. Niemniej sukces w komunikacji pozwala dzieciom przechodzić na kolejne etapy rozwoju. Problemy z komunikacją natomiast mogą wtrącić dziecko w sidła kompleksów, szykanów towarzyskich i spowolnić jego rozwój. Jeszcze więcej wysiłku musi w to włożyć dziecko, które dopiero ćwiczy swój aparat mowy. Chcesz dowiedzieć się, jak powinien przebiegać rozwój aparatu mowy u twojego dziecka? Przygotowałem sygnały od paru miesięcy do 6. roku życia, wskazujące na to, że czas na logopedę. Podzieliłem to na 6 kluczowych lekcji. Zapraszam. Cześć, tu Leszek, tata małego Tomka, a ty oglądasz Praktyczne Rodzicielstwo, kanał, na którym uczymy się, jak być lepszym rodzicem, opiekunem dla swoich maluchów. Jeśli podobają ci się treści na tym kanale, subskrybuj, by nie przegapić cotygodniowej dawki wiedzy. Kiedy iść do logopedy? To pytanie nurtuje wielu rodziców, ale także nauczycieli i wychowawców. Jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź. Jak najszybciej, gdy tylko zaobserwujemy niepokojące sygnały. Nie po to, by od razu pracować, ale żeby dziecka posłuchał specjalista. Pierwsza lekcja. Nie trzeba być specjalistą, by wyłapać problemy. Na szczęście nie trzeba być specjalistą, żeby wyłapać problemy, z którymi boryka się twoje dziecko. Większość rodziców instynktownie wie, czy ich dziecko ma problemy z mową lub językiem. Mogą zauważyć, że ich dziecko pozostaje w tyle za innymi w grupie zabaw lub ma problemy z komunikacją i zrozumieniem. Są to zwykle wiarygodne znaki, że dziecko może mieć zaburzenia mowy lub języka. Dlatego nie powinieneś się przejmować, że coś przegapisz. Tylko kwestia tego, czy odpowiednio zareagujesz na pojawiający się problem. Niestety, rodzice czasem są głusi na pewne problemy, albo po prostu wypracowali z dzieckiem sposób komunikacji, który pozwala dzieciom utrwalać takie leniwe i niedbałe postawy językowe. Na przykład rodzic doskonale rozumie skróty językowe dziecka, ale dla osoby z zewnątrz to kompletnie niezrozumiałe. Warto więc przez chwilę próbować dogadać się ze swoim dzieckiem, jakbyśmy byli zupełnie obcy i próbowali rozumieć obce dziecko. To może nam pomóc wyłapać problemy. Druga lekcja. Problemy te nie są rzadkie. Solidne problemy z komunikacją mogą dosięgać nawet co dziesiąte dziecko. Wlicza się w to oczywiście nie tylko problemy z mową, na czym skupię się dziś, ale także z czytaniem i pisaniem. Niepełnosprawność taka może ujawnić się już przy urodzeniu, ale może też wynikać z zaburzeń podczas rozwoju dziecka w pierwszych latach jego życia. Problemy umiarkowane i lekkie dotykają nawet co piąte dziecko. Wynika to w dużej mierze z przebodźcowania, jakiemu poddawane są maluszki eksponowane na ekrany telefonów, tabletów i telewizji.
U dziecka masa rzeczy jest powiązana jedna z drugim. Motoryka mała, duża, dieta, a więc i sprawność mięśni policzków, języka, buzi, koncentracja. To wszystko i wiele więcej ma wpływ na to, jak dziecko poradzi sobie z pierwszymi próbami mowy. Niestety wszystko to jest też rozregulowane przez ekspozycję na ekrany. Jeśli twoje dziecko spędza dziennie więcej niż godzinę przy ekranach, a w wieku poniżej lat w ogóle przy ekranie, to jest prawdopodobne, że może mieć braki w innych obszarach. Każdy logopeda albo zabroni ekranów, albo powie, że warto sesję przy bajkach kontrować kreatywnymi zabawami logicznymi, językowymi, kolorowankami ćwiczącymi skupienie i różnego rodzaju motoryki. Czyli tak czy inaczej twoje dziecko będzie wymagało ogromu uwagi. Trzecia lekcja. Zwracaj uwagę na jąkanie. Przede wszystkim powinieneś niezależnie od wieku dziecka zgłosić się do logopedy, jeśli pojawi się jąkanie. Nie czekaj, aż z tego wyrośnie. Nie krzycz, nie wyśmiewaj. Przyczyn niepłynności mowy jest wiele. Jednak szeroki wachlarz terapii pozwala na skuteczną pracę z jąkającym się dzieckiem. Największe znaczenie w skuteczności terapii ma czas, przez jaki dziecko dotychczas się jąkało. Oczywiście im dłużej dziecko pozostawione jest bez pomocy specjalisty, tym rokowania są mniej optymistyczne. Nie warto zatem czekać w przypadku zauważenia u dziecka powtarzania głosek lub słów, zbyt długich przerw między słowami w zdaniu, czy częstego używania embofolazji, czyli wtrąceń typu y, a, e i to takich bardzo, bardzo długich i przeciągłych i non-stop. Czwarta lekcja. Sprawdź słuch. Ja wiem, że to taki mem, że dzieci mają wybiórczy słuch. Jak się do nich coś wymaga, to są głuche jak pień, ale jak wypowiesz szeptem na drugim końcu mieszkania magiczne słowa w stylu psi patrol albo otworzysz czekoladę, to zmysł słuchu okaże się lepszy niż u nietoperza. W okresie 3 do 6 miesięcy zwracaj uwagę na to, czy dziecko po prostu słyszy. Sprawdzaj, czy odwraca głowę za źródłem dźwięku, reaguje na zmiany tonu głosu, na muzykę z grających zabawek. Powinno gaworzyć, a gdy mówi się do niego, uśmiecha się, porusza rączkami i nóżkami, reaguje i stara się odpowiedzieć. Jeśli w tym okresie nie występują takie reakcje, warto zwrócić się do laryngologa, warto skonsultować się z logopedą, który podpowie ci, jak ćwiczyć z tak małym dzieckiem, jak sprawdzać w ogóle, czy dziecko ma dobry słuch. Piąta lekcja, i to będzie długa lekcja. Zwróć uwagę na ramy rozwojowe od paru miesięcy do 6 roku życia, więc lecimy od paru miesięcy, analiza do 6 roku życia, jak dziecko powinno się mniej więcej rozwijać. No i tak, każde dziecko rozwija się inaczej, niektóre nawet pewne elementy rozwoju będą miały znacznie do przodu, a niektóre trochę do tyłu. Ważne jednak, by zwracać uwagę na znaczące odstępstwa od poniższej listy. Znaczące. Do 12 miesiąca życia dziecko powinno potrafić odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest mama, gdzie jest lala, potrafi reagować na prośby i polecenia, na przykład podać misia, zaczyna też naśladować ruchy dorosłych. Oprócz gaworzenia używa dźwięków, gestów, mimiki, a nawet prostych słów mama, tata, baba, papa, żeby nawiązać z tobą komunikację. Do 15 miesiąca dziecko powinno mieć słownik złożony z 3, 5 słów. Natomiast do tego momentu ta ilość powinna się powiększać nawet do kilku słów dziennie czy kilkunastu tygodniowo.
Do drugiego roku życia dziecko, które rozwija się prawidłowo, potrafi pokazywać części ciała, nos, oko, potrafi wykonać proste polecenia, zrób papa, wskazuje, prosi, podaje zabawki czy sok. Zaczyna stosować własne wyrazy, często dźwiękonaśladowcze, na przykład zamiast piesek mówi hał hał, albo upraszcza słowa, żeby było łatwiej ich używać. Jest to zupełnie normalne, nie powinno cię to niepokoić, że dziecko nie wypowiada słów w pełni poprawnie. Jeszcze długo nie będzie wypowiadało w pełni poprawnie słów. Jego aparat mowy dopiero się ćwiczy. Staraj się jednak zwracać do dziecka używając poprawnego słownictwa, a raczej bez dziecięcych zwrotów. W tym czasie zwiększa się cały czas liczba słów, które dziecko wypowiada i które rozumie. Potrafi też łączyć dwa wyrazy w związki, na przykład mama oć, tata da. Do trzeciego roku życia dziecko powinno rozumieć i rozróżniać przeciwieństwa. Ciepły, zimny, duży, mały. Będzie wykonywać coraz bardziej złożone instrukcje. Połóż laleczkę w łóżeczku, nakryj ją kołdrą. Jest w stanie nazwać większość przedmiotów z otoczenia. Nadal nie w pełni poprawnie, choć coraz bardziej zrozumiale. Co cieszy, to to, że pojawia się precyzyjniejsza wymowa oraz większej ilości głosek. No i co mniej cieszy rodziców, po trzecim roku życia zaczyna się zadawanie pytań. Najpierw nieśmiało, ale bliżej czwartego roku życia już na całego. Czasami bez czekania na odpowiedź, bo na to nie starcza mu cierpliwości, co pewnie będzie dla ciebie irytujące, więc nastaw się pozytywnie. No i zaczyna się wytyczanie granic. Potrafi powiedzieć nie i naprawdę zawalczyć o swoje. W tym czasie rozwija się zdolność do tworzenia zdań i normą zaczynają być te złożone z 3-4 wyrazów. W czwartym roku życia dziecko zaczyna reagować na komunikaty nieskierowane do niego, na przykład na rozmowę w drugim pokoju czy w telewizji. Jest też w stanie powiedzieć, czy słowo jest poprawnie czy błędnie, na przykład płakać, a pakać. Dziecko będzie używać coraz dłuższych zdań i będzie zadawać coraz więcej pytań. W tym okresie może wystąpić coś, co nazywa się rozwojową niepłynnością mowy. Powtórzenia, przeciąganie słów. Czasami, jeśli nie zaczyna to zanikać, to wymaga dodatkowej pracy ze strony rodziców, a niekiedy także wsparcia specjalistów. W tym wieku 3-4 lat dziecko powinno być już zrozumiane przez osoby spoza swojego otoczenia. Powinno mówić w miarę wyraźnie, wystarczająco głośno i nie używać własnego języka, nawet takiego, który łatwo zrozumieć. Mimo to normalnym jest, że będzie jeszcze zastępować trudne głoski łatwiejszymi, na przykład szy na sy, czy ży na z. To też wiek do 5 roku życia, w którym dziecko zaczyna wcielać się aktywnie w rolę i w zabawach i zaczyna rozumieć abstrakcyjny sens bajek na dobranoc. Fakt, że są to opowieści w wyobraźni i może z nich zdawać relacje. W tym momencie powinno być całkiem jasne, czy twoje dziecko ma trudności z mówieniem. Być może głównymi oznakami będzie to, że nadal ma bardzo ograniczone słownictwo i nie łączy wielu słów razem, albo przekręca słowa. Może cię też zaniepokoić brak używania języka jako narzędzi komunikacji, pozyskiwania informacji, tylko ciągłe wskazywanie rękami i unikanie mówienia. Z takimi objawami należy udać się do logopedy i sprawdzić, czy nie dzieje się coś, co może wpłynąć na dalszy rozwój dziecka.
Od 4 do 5 roku życia dziecko potrafi z uwagą słuchać lub oglądać bajkę. Niekiedy poprawnie wypowiada trudne głoski, zaczyna budować zdania złożone, używając coraz większej ilości opisów, choć nie zawsze skonstruowanych poprawnie pod względem gramatyki. Wyłaniają się z tego spójne historie, które łatwo śledzić. W wieku 5 lat potrafi wyjaśnić, jak użyć przedmiotu, potrafi też podać prostą definicję, odpowiadać na pytania dotyczące przyczyny i powodów. Już dobrze używa języka do określenia stosunków czasowych zdarzeń, czyli nie myli jutra z wczoraj. Nie ma problemu z myśleniem o tym, co powiedzieć, a opowieści stają się coraz bardziej rozwinięte. Dodatkowo nie ma zbyt wielu problemów w nauce czytania, rozpoznaje litery, łatwo łączy je w wyrazy. Niemniej w wieku 5 i 6 lat to już wszystko jest trochę płynne i wymieszane. Jedne dzieci będą czytać, drugie dukać, jedne będą pisać literki, drugie jeszcze nie, ale wszystko idzie w miarę prawidłowo. Chociaż błędne wymawianie słów przez dziecko do około 6 roku życia jest całkiem normalne. Nie znaczy to, że trudno je zrozumieć. Jeśli często masz z tym trudność, powinieneś skonsultować się z logopedą. No i szósta lekcja. Patrz na relację twojego dziecka. Dziecko w wieku szkolnym powinno mieć już łatwość komunikacji. Jeśli wykazuje oznaki frustracji z powodu niezrozumienia, problemów z komunikowaniem się, unika rozmowy z jedną lub z wieloma osobami, to udanie się do poradni czy wizyta u logopedy zaczyna być kluczowa i nie powinniśmy z tym zwlekać. Kiedy budują się więzy społeczne w klasie, zwłoka w tym czasie może odbijać się na dziecku do końca życia. Logopeda ze względu na spektrum zdolności umysłowych, które angażują mechanizmy mówienia i rozumienia dziecka, będzie często najlepszą osobą do wstępnej konsultacji problemów. Podpowie, jak postępować w konkretnej sytuacji oraz poprowadzi terapię. Logopeda podpowie, jak zachować się przy trudnościach, np. z mową i wymową, językiem, rozumieniem i używaniem słów i zdań, jąkaniem, umiejętnością czytania, nawet pisania, umiejętnościami społecznymi, słuchaniem i przetwarzaniem informacji ze słuchu. Głosem czasami skierują do foniatry, czyli specjalisty od używania głosu, łykaniem, a czasami skieruje do takich specjalistów jak psycholog, psychiatra czy pedagog. Pamiętaj, że lepiej dmuchać na zimno, niż zaprzepaścić czas właściwy dla rozwoju mowy. Niestety rozwój mowy, tak istotnego narzędzia, może być zakłócony na wiele sposobów, a to może skutkować wieloma problemami w przyszłości. Dlatego jeśli widzisz problem, coś cię niepokoi, lepiej dmuchaj na zimno. Opóźnienie interwencji może być bardzo szkodliwe dla przyszłego rozwoju dziecka, bo o ile zauważenie, że dziecko nie rozwija się prawidłowo, zawsze budzi wiele nieprzyjemnych emocji, to trzeba też pamiętać, że lepiej nie wypierać istotnych objawów, nie być tym wygodnym rodzicem, który stwierdzi, a przejdzie mu, tylko zainterweniować. Właściwa reakcja pozwoli też zminimalizować lub całkiem usunąć skutki problemów z rozwojem mowy, bo to, że dla ciebie, rodzica, coś jest niewygodne, niekomfortowe jest chodzenie do logopedy, dla dziecka może być frustracją do końca swojego życia. Więc waga jest tutaj przechylona na rzecz tego, żeby naszemu dziecku po prostu pomóc. A ja dziękuję za twój czas. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.